Bardzo miło, że mam okazję występować w tym nagraniu odcinka Odpinamy Pasy. Zapraszam do oglądania. Z tego, co mi tutaj realizatorzy powiedzieli, pytania są ciekawe, postaram się odpowiedzieć rzetelnie i uczciwie na nie, także potraktujmy to jako moment takiego nawiązania lepszego kontaktu między zarządem klubu a kibicami. Klub ma ponad sto lat historii, ma ciągłość, mimo bardzo poszarpanych dziejów Polski, pierwsza wojna światowa, potem trudne lata międzywojenne, czy lata międzywojenne, druga wojna światowa, trudne lata powojenne. Klub przetrwał, potrafi zadbać o swoją historię, jest ciągłość historyczna. W Polsce taka ciągłość przez ponad sto lat w tym trudnym dwudziestym wieku jest absolutnie unikalna i to mnie, to mnie bardzo urzekło, że ta społeczność Cracovii potrafi być tak, przeżyć, przeżyć tak długo. No, na pewno nie jest opłacalne, bo dokładamy pieniądze, włożyliśmy już, już to ta kwota rośnie, dawniej mówiliśmy sześćdziesiąt milionów, teraz pewnie byłoby osiemdziesiąt, więc to nie jest opłacalne, natomiast y, y, trzeba takie rzeczy robić, y, to jest potrzebne społecznie, widać, że jest zapotrzebowanie społeczne i no, stać nas na to, więc w piłkę y, trudno jest powiedzieć, że inwestujemy, bo inwestycja powinna się zwrócić. Oczywiście, że zaglądam, bez przesady, ale zaglądam. Czytanie forum pomaga mi w zrozumieniu sytuacji klubu. Funkcjonuje między innymi na forum taka jedna moja wypowiedź totalnie wyrwana z kontekstu. Oczywiście, że chcemy grać o jak najwyższe cele, czyli chcemy grać o puchary. Mistrzostwo Polski to jest bardziej zero-jedynkowe, puchary, cel ten jest bardziej osiągalny i, i zawsze tak było, przy czym w tej chwili to jest realne. Moja wypowiedź, kiedy powiedziałem, że o tym modelu sponsorowania, że on nie, nie jest po to, żeby wygrać, to chodziło raczej o to, że nie jest o to, nie chodziło o to, że ja przyszedłem, żeby tutaj zrealizować swojego trzy lata jesteśmy w pucharach i ja wtedy jestem wielki, tylko nie. Chodziło o to, że chcemy długo, długoterminowo inwestować w Krakowie, traktować to jako wielką wartość i po prostu chcemy na bazie właśnie mówię, tej, tych solidnych podstaw dojść do, do budowy dobrego klubu i potem, potem na bazie tego robić sukces sportowy. A nie, że się przyjdzie, tak jak mówię, bardzo wielu było Sponsorów albo właścicieli, którzy przyszli i szybko chcieli zdobyć Mistrzostwo Europy, a potem nagle okazało się to trudne i oni się zmyli, więc taki był dokładnie sens mojej wypowiedzi i tak stawiamy sprawę długoterminowo celów przed, przed, przed klubem. Jest bardzo trudne, jeśli nie niemożliwe po prostu. Jeżeli ktoś myśli o E B L-u, no, do, tytułem przykładu, to nasi hokeiści byliby praktycznie cały czas w podróży, żeby grać mecze i to z jednego z północy na, na południe Europy i to jest po prostu awykonalne. Ja tak nie żyję, że podejmuję jakieś decyzje ryzykowne, czy, czy jakieś rzuty na taśmę, czy powiedzmy zrywy. W związku z tym to pozwala uniknąć błędów i takich momentów super sukcesu i super goryczy. Ten rozwój jest harmonijny, równomierny, z roku na rok budujemy wartość sportową, budujemy wartość marki, budujemy wartość klubów, czyli we wszystkich wymiarach to jest synchronicznie idzie do przodu. W związku z tym nie ma jakichś rzeczy, których się żałuje, czy, czy jakoś tam no, uważa za jakiś szczególny sukces. Pod względem finansowym może nie tak bardzo, natomiast jest mała troska P Z P N o kluby, czyli nie tylko, a przez P Z P N nie rozumiem tylko centrali w Warszawie, ale też związki, tak jak Małopolski Związek Piłki Nożnej, inne. Jest bardzo dużo tych działaczy, płacimy kolosalne pieniądze, pieniądze są marnowane. Mamy bardzo kiepskich menedżerów, którzy nie, nie budują wartości zawodników, tylko jest skok na kasę. To jest bardzo duży problem. Mamy mało trenerów i to powoduje znowu, że jeżeli pojawi się jakiś zawodnik, znaczy ja bym powiedział, w tej chwili polskie kluby są bardziej traktowane jako dostarczyciele jakichś tam pojedynczych talentów typu Lewandowski czy Milik do klubów Glik, do klubów zachodnich, a nie ma tej takiej solidnej warstwy piłkarzy, którzy, którzy tą polską ligę dźwigają. I to nie jest problem wynagrodzeń, bo nie, znaczy byłem sponsorem pierwszoligowej drużyny francuskiej, znaczy tej najwyższej ligi, drugiej od góry ligi niemieckiej, teraz trzeciej czy czwartej ligi w Szwajcarii, więc doskonale z, z, po prostu z pierwszej ręki znam zarobki piłkarzy. Jeśli uwzględnić podatki, to te zarobki piłkarzy wcale nie są takie niskie, ale my organizacyjnie słabo wyglądamy, zwłaszcza głównie jeśli chodzi o struktury P Z P N.
Ale rzeczywiście, że tak. Ja nie lekceważę tej znaczenia, ma, znaczy lewaru, jaki Cracovia daje Comarchowi, ale na pewno jesteśmy w tej chwili przygotowani, żeby te miejsce na koszulce oddać, a zwłaszcza z tyłu nie mamy sponsora też, czyli z przodu lub z tyłu. Przy czym no, nie oddamy tego za milion czy dwa miliony, bo, no, po prostu, bo to, to nie ma sensu, to nam nic by nie dało. A taki poważny sponsor na razie się nie znalazł, pracujemy nad tym. No, bardzo miło, byłem pomysłodawcą tych imprez. Wszystkich serdecznie zapraszam, będziemy z żoną według tego, co można prognozować na tą chwilę i, i bardzo miło jest nam gościć wszystkie, wszystkie osoby, które zechcą się do nas przyłączyć. Jeśli chodzi o świętowanie Nowego Roku, bardzo prosimy o propozycje, jak ten wieczór <laughs> można uatrakcyjnić. No ja myślę, że w przyszłym roku duże nadzieje wiążę z tym sezonem. W piłce jest tak, że, że czasami się tą drużynę buduje, buduje, nie wychodzi. Natomiast w tej chwili wydaje się, że mamy drużynę o potencjale odpowiednim, żeby o te miejsca pucharowe w lidze powalczyć. Pierwszy mecz no to były te ławki takie z drewnianymi szczeblinkami, z których odłaziła farba i nie można na to było siąść, trzeba było przynieść gazetę, podłożyć tą gazetę i ten wał ziemny to miało swój urok, powiem szczerze, nie to, że się komuś podlizuje, to miało swój urok takich czasów przeszłych, ale no, to jeśli pytanie jest, co pamiętam, no to właśnie to. Staramy się zrobić jak największy wynik sportowy, zarówno w piłce nożnej, jak i w hokeju. Są na to szanse i moim marzeniem, czy chęcią jest, czy pragnieniem, żeby stodziesięciolecie obchodzić przy okazji fetowania dobrych wyników sportowych. Nie, ja w ogóle jestem przeciwnikiem w ogóle gier tam, czy kasyna, czy, czy gier hazardowych. Nie, nie, nie zakładam się. Poza tym no, ciężko mi jest znaleźć kogoś, kto by się chciał ze mną założyć, bo o sto złotych to ja się nie <laughs> będę zakładał. Raczej nie. A poza tym to są, to jest, ja to rozważam w kategorii ryzyk biznesowych, czyli w tej chwili na przykład w Comarchu budujemy sieć sprzedaży globalnej, jak jedna trzecia czy jedna czwarta tych osób zatrudnionych się sprawdzi, to będzie bardzo dobrze. To po prostu jest, trzeba rozważać w kategoriach ryzyka biznesowego.
No, granica przebiega godzinę przed meczem i pół godziny po meczu, czyli na meczu jestem zdecydowanie kibicem, inaczej to w ogóle to wszystko by nie miało sensu. No, a natomiast pół godziny, godzinę po meczu już znowu jestem prezesem do następnego meczu. Bardzo gruba skóra, czyli bardzo gruba skóra, bardzo gruba skóra. Hobby w tej chwili to okazuje się, że jest budowanie obiektów, czyli w ogóle nie, nie mówię, znaczy, czy to, to tu jesteśmy na stadionie sportowym, czy w ogóle promowanie tych budów i bycie inwestorem, bardzo, czy budowanie w ogóle fizycznie czegoś, bo budowa firmy to jest jedno, budowa klubu drugie, ale mnie po prostu też budowa, moim hobby można powiedzieć, jest budowa rozmaitego rodzaju obiektów. Ulubiony klub to oczywiście Cracovia. Na piłkę patrzę przez pryzmat naszego klubu, a reszta to jest tło, na którym ten nasz klub oglądam. Takiego momentu nie było. Trzeba być przygotowanym na wszelkiego rodzaju porażki. Jak ktoś tego nie potrafi, to ani nie powinien się zajmować piłką, ani żadną inną działalnością praktyczną w świecie realnym. <laughs> Czuję się bardzo dobrze. Mam jeszcze bardzo dużo siły, żeby pracować, ale to tak kiepsko brzmi, bo tfu, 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 opatrzność tam swoje, ma swoje, swoją wizję te, tego, co się będzie działo. To znowuż wielokrotnie mówiłem, nie jest możliwe, żeby do nas przyszli bardzo dobrzy piłkarze. W tej chwili w tym okienku transferowym celujemy w zawodników, no nie typu Messi, ale to, co mamy w Europie, to zresztą było widać na meczu F C Basel, że jest bardzo wielu zawodników, nie takich słynnych, ale zawodników, którzy bardzo dobrze grają i wbrew pozorom nie są aż tak horrendalnie kosztowni. No, czyli natomiast to ci zawodnicy nie, nie chcą przyjść do klubów polskich, bo nie postrzegają tego jako ścieżkę kariery. A żona czasami, ale to nie, <laughs> nie dlatego, że te, wtedy akurat ma, szczególnie tam mnie lubi, tylko po prostu no, jest to określenie, które nie jest często używane. Pionu skautingowego nie będzie, to znowu, że ja pewnie się narażam, ale jeśli chodzi o scouting międzynarodowy, zagraniczny, to nie będziemy w stanie takiej siatki scoutingu wytworzyć. Początkiem marca byłem w Brazylii, odwiedziłem kluby Cruzeiros i Ameryka. Spotkałem prezesów o Cruzeiros, to w ogóle nie mówmy, bo to, to jest wielokrotny mistrz i chyba aktual, i aktualny mistrz Brazylii. Tam zarabiają horrendalne pieniądze, ale ten klub na przykład jest tak obstawiony skautami, czy sam robi scouting, przechwytuje tych młodych piłkarzy w wieku lat dziesięciu czy ośmiu, mają własną szkołę, to jest przemysł. Po prostu no, my byśmy dostali okruchy. My powiedzieliśmy, że damy im pieniądze na, na współpracę, żeby trenowali, tylko żeby nam dali dostęp do swoich zawodników. Nic z tego nie wyszło. Okazało się, jeszcze raz powtarzam, no musimy sobie, to jest podstawowa i pierwsza sprawa, uświadomić, że Polska dla utalentowanego Brazylijczyka nie jest krajem pierwszego wyboru.